Hejka, nudzicie się? Ja też. Zapraszam Was na mój kolejny filmik. Dzisiaj będę rysować w dziesięć sekund, jedną minutę i dziesięć minut. Będę dzisiaj rysować Harry'ego Pottera. Przygotowałam kartkę i podzieliłam ją na trzy części. W każdej z nich będzie inny rysunek. Harry Potter w dziesięć sekund. Czas start! O, tak mi wyszedł. Trochę śmiesznie. Harry Potter teraz w minutę. Czas start. Teraz wyszło mi już trochę lepiej. Przynajmniej nie jest łysy. To teraz będzie w dziesięć minut. Uwaga! Harry Potter, stop! Wystarczyło mi tylko siedem minut. Tu jest narysowany pierwszy, najśmieszniejszy Harry Potter. Tu jest za to już trochę lepszy. A tu jest ze swoją sową, Hedwigą. Tego rysowałam dziesięć sekund. Tego rysowałam jedną minutę. A tego rysowałam siedem minut.
My name is yes. Tutaj ale me to jest tata.
Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, to też zostawcie łapkę w górę. Pa!
Pająk.
Jaki pająk?
<laughs>
Pany.
Czarny?
Panowy stany.
Mhm.